No i tu trzeba, trzeba czasem powiedzieć też i trochę otwarcie no, pewnych rzeczy gorzkich. No jeżeli się na przykład utrzyma taki stan, że do dwudziestego piątego roku życia mm, dziewczęta, młode kobiety, no, piją tyle samo, co ich rówieśnicy, to dzieci nie będzie. No. Bo pamiętajcie, że mężczyzna, żeby popaść w alkoholizm, to musi pić nadmiernie przez dwadzieścia lat. Przeciętnie, bo to oczywiście jeden, jeden krócej, drugi dłużej, bo to zależy od cech osobniczych. Ale, a kobieta tylko dwa. Więc radzę z tym uważać. Także młodym kobietom, bo to naprawdę bardzo. Ale to też na pewno nie służy temu, żeby na przykład decydować się na macierzyństwo. Ja nie jestem zwolennikiem bardzo wczesnych macie-, bardzo wczesnego macierzyństwa, no bo kobieta też musi dojrzeć do tego, żeby być dobrą matką, ale no jak do dwudziestego piątego roku sobie daje w szyję, no.